Niektóre filmy wywarły tak ogromny wpływ na kulturę, że pozostają w pamięci widzów przez długie lata. Wśród nich bez wątpienia znajduje się produkcja Gorączka z Milenium 995 roku w reżyserii Michaela Manna. Ten ekscytujący thriller nieprzerwanie przyciąga uwagę zarówno wielbicieli klasyki, jak i młodszych widzów, którzy dopiero odkrywają jego zalety i magię. Jedną z fascynujących cech tego filmu jest jego złożoność fabularna oraz postaci, które są równie intrygujące, co wielowymiarowe. W centrum akcji znajduje się Neil McCauley, grany przez niezrównanego Roberta De Niro. McCauley to złodziej o niezłomnych zasadach, który porusza się w świecie przestępczym z wyrafinowaniem i zimną krwią. Jego drużyna, w której skład wchodzą Chris, Val Kilmer oraz Michael, Tom Sizemore, planuje skok na transport cennych towarów. W trakcie realizacji ich ambitnego planu, sytuacja wymyka się spod kontroli, co prowadzi do tragicznych konsekwencji. Jeden z członków drużyny nie wytrzymuje napięcia i strzela, kończąc życie trzech niewinnych strażników. Na przeciwległej stronie barykady stoi Vincent Hanna, w którego rolę wciela się Al Pacino. Hanna to doświadczony policjant w Wydziale Zabójstw, który nie cofa się przed niczym, aby schwytać swoich przeciwników. Jego determinacja i walka z czasem tworzą napięcie, które sprawia, że widzowie z zapartym tchem śledzą przebieg akcji. W filmie Gorączka można dostrzec nie tylko ekscytujące pościgi i dramatyczne zwroty akcji, ale również głębsze pytania dotyczące moralności i wyborów, które podejmujemy w imię swoich przekonań. Widzowie mogą łatwo dostrzec, jak złożone jest życie obu protagonistek, zarówno przestępcy, jak i ścigającego go policjanta. Obok znakomitych występów głównych bohaterów na ekranie pojawiają się także inni utalentowani aktorzy, w tym Jon Voight, Diane Venora oraz Ashley Judd. Dzięki ich wspaniałym kreacjom film zyskuje na intensywności i autentyczności. A czy wiesz, że Gorączka jest dostępna w Polsce bezpłatnie? Produkcja ta jest obecnie dostępna na platformie streamingowej Rakuten TV. Możesz cieszyć się jej seansami, pamiętając, że program będzie przerywany reklamami, co jest konieczne, jeśli chcesz oglądać ten klasyk za darmo. Warto również zwrócić uwagę na inne dostępne źródła, w których znajdziesz ten film, prowadząc poszukiwania w sieci. Być może odkryjesz jeszcze inne platformy, które oferują Gorączkę lub podobne produkcje, które zasługują na uwagę. A może zdarzyło ci się być świadkiem czegoś nietypowego, co zszokowało cię w kinie? Albo masz temat, który zasługuje na naszą uwagę i dyskusję? Jeśli tak, nie wahaj się i skontaktuj się z nami za pośrednictwem czerwonego telefonu Radia ZET. Jestem przekonany, że mamy jeszcze wiele do odkrycia w fascynującym świecie filmów.